Mamo, kiedy otworzysz te drzwi? Ja chcę zobaczyć Jagienkę. Boguniu, ale mała dziewczynka potrzebuje spokoju. I jak to spokoju? No, już tutaj pandziocha idzie i niucha. Ty, słyszysz, pandzioch, wynoś się stąd. Jagienka jest moja. Słyszysz? No, akurat twoja, jest naszą siostrą. Nieprawda, bo to moja rodzina i ja się będę z nią bawił. Pandzioch, zabieraj stąd tą kitę. Słyszysz? Boguniu, no nie możesz się tak zachowywać. Czemu taki jesteś zaborczy, no? Słuchaj mamy, wszyscy chcemy poznać Jagienkę. No, ja bym też chciał zobaczyć tą dziewczynkę. Akurat! Pandziocha, słuchaj, bo jak ugryzę ten łeb. No, akurat ja się ciebie nie boję, większy jestem od ciebie. Większy? Większy? Akurat! Akurat ja jestem silniejszy i ja ci tu zaraz nabiję, pandziocha. No, tylko mnie tu zaczepiaj, to ci pokażę, kto jest większy. Głupi pandzioch. No, co? Wymiękasz? Wymiękasz? No, widzisz? No, ja tutaj rządzę, a ty sobie możesz tylko popatrzeć, a najlepiej to stąd idź. No, ha, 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 ucieka. A? No, pandziocha?
Rudy,
Coś się z tobą dzisiaj porobiło. O co tu chodzi, słuchaj? No, bo tam w pokoju jest mała dziewczynka, nowa siostrzyczka. Moja siostrzyczka, Jagienka ma na imię i wszyscy stąd wynocha, bo Jagienka jest moja, a na pewno ja chcę ją pierwszy poznać. Pandziocha, idziesz stąd. Boguniu, a czemu ty się tak zachowujesz? Ugryzę tą łapę. Niech ta ręka otworzy te drzwi. Słyszy ta ręka? No, ja chcę poznać Jagienkę. Boguniu, zostaw ją. Dziewczynka potrzebuje jeszcze troszkę sobie tam pospać, poleżeć w spokoju, no. No nie wiem, ja chcę już, już i nikogo tu nie wpuszczę pod te drzwi, słyszycie?